Czy pisząc scenariusze zdarza się, że bierze Pani pod uwagę sugestie widzów lub fanów serialu?
W jakiś sposób na pewno tak, to znaczy głównie w tej sferze, w której
Dziennik. Warto mieć własne zdanie.
jakby deklarują albo okazują swoją sympatię lub antypatię do aktorów. Bardziej aktorów niż postaci, bo to jest bardzo istotne. Jeśli jest jakiś aktor, który nie budzi sympatii, który w jakiś sposób nie nawiązuje w tej swojej roli kontaktu z widownią, no to myślę, że wtedy jest to taki sygnał, żeby tę postać, nie wiem, ograniczyć, wycofać, zmienić jej charakter, bo być może ten aktor grając nieco inną, odmienioną postać, będzie bardziej dla widza, nie wiem, zrozumiały, interesujący.
Były też pytania dotyczące tego, który scenariusz z którego filmu, serialu jest Pani najbardziej dumna. Uważa Pani za największy sukces swój?
Ja bardzo lubię scenariusze, które nie zostały zrealizowane. <laughs> Miałam kilka takich, nie tak dużo na całe szczęście, ale ze dwa scenariusze filmów kinowych, które były moim zdaniem bardzo fajne, ale jakoś nie trafiły w swój czas. Coś tam się wydarzyło takiego, że nie zostały nakręcone. Natomiast bez wątpienia, jeśli mierzyć to w ilości widzów, fanów, nagród, no to na pewno bez wątpienia hitem i największym moim osiągnięciem jest M jak miłość. Ale też proszę pamiętać o tym, że to nie jest tylko moje osiągnięcie, to jest też troszeczkę niesprawiedliwe i może czasami nawet frustrujące dla moich współpracowników, że te seriale są sygnowane jakby przez i media przede wszystkim, prawda, moim tylko nazwiskiem, podczas gdy ktoś przeczyta napisy, to zobaczy, że tych scenarzystów w każdym odcinku jest kilkoro, bo to jest praca zbiorowa. Oczywiście ja nie będę udawać skromniejszej niż jestem, na pewno rola kogoś, kto to wymyśla, kto to kształtuje, formatuje, nadaje temu pewien charakter i trzyma te wszystkie sznurki w ręku, jest najważniejsza, ale na pewno nie jestem jedyną osobą, która te seriale tworzy. Ale myślę, że na pewno, wracając do Pani pytania, M jak miłość to jest bez wątpienia największy mój sukces.
Dziennik. Warto mieć własne zdanie.